Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj szósty odcinek naszego programu Poza kontrolą. Nadajemy z Brooklynu, z parku East River Park, czyli park wschodniej rzeki, która za nami płynie i oddziela Manhattan od Brooklynu, od tej części Brooklynu, która się nazywa Williamsburg. Za nami, jak Państwo widzą, Manhattan, ciemne chmury zbierają się nad Nowym Jorkiem, ale jeszcze ciemniejsze chmury, jeszcze czarniejsze chmury zbierają się, proszę Państwa, nad Polską. Nad Polską zbierają się bardzo, bardzo, bardzo złe siły. Ostatnio przeczytałem w amerykańskiej prasie, jakoś nie mogłem się tego doszukać w polskiej prasie, nie było to wiadomością dnia nigdzie w Polsce, ale w amerykańskiej prasie podano, że właśnie polski rząd podpisał umowę z Billem Gatesem, z firmą Microsoft, na y, zainwestowanie przez firmę Microsoft miliarda dolarów w tak zwaną polską Dolinę Krzemową, a właściwie chodzi o projekt Polska Chmura. Projekt Polska Chmura jest projektem rządowym, jest projektem, który powstał we współpracy dwóch no, państwowych instytucji, czyli Banku P K O B P oraz Polskiego Funduszu Rozwoju. I Microsoft w ciągu następnych siedmiu lat ma zainwestować w Polsce w technologie internetowe, ale właśnie te, które szczególnie dotykają tak zwanej chmury, miliard dolarów. Podano również, że Microsoft już od trzydziestu lat wzmacnia swoje wpływy w Polsce.
W chwili obecnej z firmą Microsoft i z Billem Gatesem współpracuje w Polsce sześć tysięcy różnych przedsiębiorstw i instytucji państwowych. I instytucji państwowych. W uzasadnieniu tej inwestycji, czy decyzji o tej inwestycji jest napisane, że i ta inwestycja ma w, w, wzmocnić technologię internetową, przede wszystkim właśnie chmurę, ale w szczególności w usługach dla instytucji rządowych. Tak? Instytucji rządowych oraz instytucji edukacyjnych. Czyli miliard dolarów od Billa Gatesa idzie do rządu Morawieckiego na wzmocnienie możliwości internetowych tego rządu, na wzmocnienie możliwości działania tego rządu poprzez internet. I tak naprawdę bardzo ciekaw jestem, jak te fundusze zostaną rozlokowane, jakie technologie będą z tego finansowane. Trzeba się uważnie przyglądać, czy przypadkiem system Pegasus nie będzie dofinansowany właśnie z tych pieniędzy Billa Gatesa i inne technologie mające na celu inwigilację obywateli. Tutaj jest jeszcze drugi bardzo ważny aspekt tej sprawy, aspekt koronawirusowy, powiedziałbym. E, otóż e, ciekaw jestem, e, jaką Polska, a przede wszystkim Polacy zapłaci cenę za ten miliard dolarów zainwestowanych w projekt Polska Chmura, P K O B P i Polskiego Funduszu Rozwoju. Jaką my wszyscy zapłacimy cenę? Czy tą ceną będzie powszechny obowiązek, powszechna akceptacja i powszechny obowiązek szczepio- szczepienia? Czy tą ceną będą szczepionki dla wszystkich obywateli, mieszkańców naszego kraju? Czy tą ceną są maseczki? Czy tą ceną jest tak zwany social distancing? Czy tą ceną jest zamknięcie polskiej gospodarki? Czy tą ceną jest wyłączenie społeczeństwa z życia, wyłączenie ludzi z normalnego życia? Czy to jest cena, którą rząd Morawieckiego i Prawo i Sprawiedliwość odpłaca, no bo musi się czymś odpłacić Billowi Gatesowi za tą bardzo dużą inwestycję, o której nawet na Zachodzie huczy?
Proszę Państwa, myślę, że ta cena jeszcze nie jest zapłacona. Myślę, że ta cena dopiero będzie płacona w momencie, jak firmy pracujące dla Billa Gatesa ogłoszą, że mają szczepionkę. I wtedy będziemy musieli wszyscy się zaszczepić, bo rząd Morawieckiego i Prawo i Sprawiedliwość przyjęli miliard dolarów od Billa Gatesa. Tak, jest to w formie inwestycji w technologie, w technologie internetowe, mające służyć instytucjom rządowym i edukacyjnym. Ciekawy jestem, co te instytucje edukacyjne będą szerzyć, jaką edukację będą szerzyć, czego będą uczyć. Czy będą uczyć ideologii L G B T? Czy będą demoralizować nasze dzieci? Czy będą wprowadzać lewactwo w Polsce? Czy będą manipulować nami? Czy będą robić pranie mózgu polskim obywatelom? Jestem bardzo ciekawy, jaką my wszyscy zapłacimy cenę za tą inwestycję. I szkoda, że nikt o tym nie mówi. Tej informacji nie ma w żadnej polskiej prasie. Jest ściśle, skrzętnie schowana, wyłączona, odsunięta na bok. Chciałem jeszcze powiedzieć o bardzo ważnym aspekcie tych obostrzeń różnego rodzaju, obostrzeń dotyczących tego social distancing, czyli niezbliżania się na dwa metry. Teraz, teraz już w Stanach Zjednoczonych e, mówi się o tym, ci, którzy za tym stoją, czyli doktor Fauci, Bill Gates, że e, dwa metry nie wystarczy, teraz już trzeba będzie cztery metry. Cztery metry. Na taką odległość żaden wirus nie skacze. Ale już mówią o trzynastu stopach. Nie sześciu stopach, ale trzynaście stóp odległości trzeba będzie niedługo tutaj u nas w Stanach Zjednoczonych zachować. Natomiast wracając do tematu, jeśli chodzi o te obostrzenia. W Polsce za nieprzestrzeganie odległości albo nienoszenie maseczek sanepid może wymierzyć karę nawet do trzydziestu tysięcy złotych. trzydzieści tysięcy złotych to, o ile się nie mylę, to jest mediana pensji, nie średnia, bo średnia bywa zawyżona. To jest mediana pensji, czyli środkowa pensja ze wszystkich pensji od najniższej do najwyższej, to jest środkowa Pensja i właściwie mediana bardziej odzwierciedla średnią niż tak zwana średnia, o, o której się mówi, że to jest średnia. Także mówimy o medianie. trzydzieści tysięcy złotych rocznie to jest mediana pensja polskiego obywatela. Czyli polski rząd nakłada na polskich obywateli kary w wysokości rocznej pensji. Teraz porównajmy to do Stanów Zjednoczonych, porównajmy to do Nowego Jorku, najbardziej lewackiego stanu, wspólnie z Kalifornią, do Nowego Jorku, który jest epicentrum, w tej chwili epicentrum światowym yy, koronawirusa. Otóż w Nowym Jorku za nieprzestrzeganie zasad nałożonych przez władze yy, policja może ukarać obywatela mandatem w wysokości tysiąca dolarów. Tysiąc dolarów to jest średnia tygodniówka. Średnia tygodniówka yy, ludzi, którzy mają w porządku pracę. Tak? Robotnik na budowie zarabia tysiąc dolarów albo więcej. Kelner w restauracji zarabia tysiąc dolarów albo więcej. No wiadomo, lekarz czy prawnik zarabiają wielokrotnie więcej niż tysiąc dolarów. Także można założyć, że tysiąc dolarów to jest taka mediana pensja w Nowym Jorku. Więc mamy porównanie. W Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, w epicentrum koronawirusa, mandaty wynoszą tygodniówkę, a w Polsce mandaty wynoszą roczny zarobek. Roczny zarobek. Czyli jest to pięćdziesiąt razy więcej, stosując taką analizę porównawczą oczywiście, tak? pięćdziesiąt razy więcej. Bo w Polsce, gdyby mandaty były na wysokości tygodniówki, to były na wysokości sześciuset złotych. sześciuset złotych. Tak jak tutaj jest tysiąc dolarów. Ale nie. Polski rząd, stojąc w jednym szeregu, ręka w rękę, ze światowym lewactwem, z Billem Gatesem, z Sorosem, z Rockefellerem, w jednym szeregu jeszcze wybiega przed szereg. Jeszcze gorzej trzeba ukarać Polaków, niż Amerykanie karą tych, karzą tych najbardziej nieposłusznych w Nowym Jorku. Jedna tygodniówka w Nowym Jorku, mandat, całoroczna pensja w Polsce. Proszę Państwa, czego jeszcze trzeba? Jakich jeszcze więcej argumentów trzeba, żeby do ludzi dotarło, że to jest zamordyzm? W Polsce panuje zamordyzm, bo takim mandatem to można człowieka doprowadzić do ruiny, czy nawet do samobójstwa.
To jest niesłychany zamordyzm, niespotykany w żadnych innych krajach. No ale cóż, my nie jesteśmy krajem cywilizowanym. My jesteśmy republiką bananową, gdzie jeśli w Stanach e, najwyższa kara wynosi tysiąc dolarów, to u nas wynosi dziesięć tysięcy dolarów, albo jeśli się porówna z zarobkami, pięćdziesiąt razy więcej. Takie metody stosowało Imperium Brytyjskie na podbitych przez siebie terytoriach, w Indiach na przykład. Te, żaden kraj cywilizowany nie stosuje takich metod wobec swoich obywateli. Innym przykładem e, zamordyzmu e, są aresztowania w czasie demonstracji. Przecież dwa dni temu, kilka dni temu była demonstracja e, przedsiębiorców w Warszawie, e, na której doszło do pobicia demonstrujących, do za- założenia kajdanek, do zaaresztowania, do przetrzymywania w sukach, do pałowania. No normalnie jak za P R L u, normalnie jak za komunizmu. I to robi partia, która się mieni partią prawicową, patriotyczną, partią, która ma w nazwie Prawo i Sprawiedliwość. To jest śmiechu warte. O, śmiechu, gdyby to było śmiechu warte, to jeszcze byłoby, no, w miarę okej. Nie tak najgorzej, powiedziałbym, ale to jest po prostu śmiech przez łzy, proszę Państwa. Śmiech przez łzy. E, tutaj też chciałem to porównać ze Stanami Zjednoczonymi. Było już kilka demonstracji, które się odbyły w stolicy stanu Nowy Jork, Albany. E, nigdzie nie było aresztowań, żaden policjant nigdzie nie wyciągnął żadnej pały. Demonstracje się odbyły, ludzie pokrzyczeli i rozeszli się do domów. Nikt nie nosił maseczek, nikt nie otrzymywał odstępów sześć metrów i nie było problemu. Taka sama sytuacja była i w Michigan, i w Ucie, i w Minnesocie, i na Florydzie, w wielu, wielu jeszcze innych stanach i nawet w Kalifornii, proszę Państwa, nawet w Kalifornii, równie lewackim stanie jak Nowy Jork, nawet w, w Kalifornii odbyły się demonstracje w Sacramento i nie było żadnej interwencji policji. Mało tego, w Michigan demonstrujący przyszli z długą bronią, z karabinami przewieszonymi. Oczywiście one nie były w nikogo wymierzone, tylko przymierzone, lufy skierowane w, w ziemię, w dół. Niemniej była to prezentacja e, siły i była to prezentacja ludzi, którzy zbyt cenią sobie swoją wolność i wartości, według których żyją, żeby zbyt łatwo było im to do odebrać.
My na to nie pozwolimy. Ameryka jest tą ostoją i wiem również, że wiele osób z Europy, nie tylko z Polski, ale z Europy i z całego świata patrzy w tej chwili na nas, czy się ugniemy pod tą propagandą szczepionkową, no bo to wszystko, już o tym mówiłem, to wszystko ma na celu doprowadzić społeczeństwa, czy społeczeństwo całego świata, żebyśmy jak owieczki zaakceptowali e, przyszłą szczepionkę, która prawdopodobnie pojawi się jeszcze w tym roku. E, już nie będę się w tej chwili rozwodził nad tymi szczepionkami. E, niemniej, e, wracając do, do tematu, cały świat w tej chwili patrzy na Amerykę, czy my damy się tej e, m, przestępczej grupie e, światowej, przestępczej grupie rządu światowego. Tego rządu jeszcze nie ma. Jest przestępcza grupa, która chce wprowadzić rząd światowy. Jest przestępcza grupa, która chce zawładnąć całym światem i wszystkimi społeczeństwami. E, Więc cały świat patrzy na nas, czy my, Amerykanie, zwykli ludzie, czy damy odpór światowej grupie przestępczej, która chce trzymać władzę i która już w, w wielu aspektach tą władzę trzyma. To jest przestępcza grupa trzymająca władzę nad światem. Tak więc wydaje się, że polski rząd wchodzi w tryby międzynarodowej organizacji przestępczej, która chciałaby zawładnąć nad światem, wprowadzić jeden światowy rząd. Polski rząd wchodzi w tryby i podłącza się pod ten mechanizm, zapraszając do Polski Billa Gatesa i przyjmując od firmy Microsoft jako inwestycję, ale mimo wszystko przyjmując od firmy Microsoft miliard dolarów, które ma być zainwestowane w ciągu następnych siedmiu lat. Co do amerykańskich szpitali, wypływają coraz to nowe, przerażające informacje. Jeszcze nie tak dawno Andrew Cuomo, gubernator Nowego Jorku, apelował i prosił i kłócił się z Donaldem Trumpem o tak zwane respiratory, czyli mechanizm, który wtłacza powietrze do płuc chorego pacjenta. Natomiast jak wygląda praktyka tutaj w Nowym Jorku? Otóż przyjmuje się ludzi do szpitala I nie stosując żadnych innych leków, żadnych innych, przecież są leki na wspomożenie pracy płuc, są leki na dotlenienie organizmu, są różnego rodzaju leki antywirusowe. Nie stosując żadnych leków, często stosując do osób, które mają tylko nieznaczne symptomy choroby, te wszystkie osoby podłącza się pod te respiratory, które pod ciśnieniem wtłaczają tym ludziom powietrze do płuc, niszcząc płuca. Respiratory tak naprawdę w normalnej sytuacji używa się jako coś, jako last resort, czyli coś, co używa się na samym końcu, jak już nic innego nie, po-, nie pomaga. Natomiast tutaj mamy do czynienia z praktyką taką, że te respiratory podłącza się natychmiast pacjentom, którzy nie mają żadnych symptomów albo mają bardzo słabe symptomy choroby, którzy prawdopodobnie leczeniem farmakologicznym wyszliby z choroby, albo nawet po prostu jedząc kiszoną kapustę i czosnek. Ale nie, tutaj się nie stosuje. Tutaj się stosuje respiratory, dlatego że szpital, który ma pacjentów na respiratorach, który podłącza respiratory pacjentom, taki szpital dostaje z rządu federalnego i stanowego trzy razy więcej funduszy niż tam, gdzie się tych respiratorów nie podłącza. Tak więc w, w tej wielkiej epidemii, pandemii, gdzie zatrzymano życie, tak naprawdę chodzi o kasę, chodzi o pieniądze. Tym szpitalom chodzi o pieniądze, żeby wydusić jak najwięcej z rządu federalnego, żeby wydusić jak najwięcej z, z władz stanowych, bo te szpitale, które stosują respiratory, dostają trzy razy więcej pieniędzy od rządu. I nikt nie patrzy, i nikt nie mówi o tym, że te respiratory zabijają tych pacjentów. Dlatego, że długotrwałe wprowadzanie powietrza pod ciśnieniem w sposób mechaniczny, czyli niesynchronizowany z naturalnym cyklem oddychania danej osoby, powoduje znaczne, a w większości wypadków głębokie i nieodwracalne uszkodzenia płuc. I ci ludzie pod tymi respiratorami, chociaż prawdopodobnie wyszliby ze szpitala, gdyby za tydzień, czy za pięć dni, czy za dziesięć dni, to już z tego szpitala nigdy nie wyjdą.
Zostaną wywiezieni. Zostaną wywiezieni nogami do przodu. Dlatego, że te respiratory powodują tak głębokie i znaczne zmiany, zniszczenie płuc, że ci ludzie po prostu umierają od tych respiratorów. Tutaj chciałem jeszcze, bo mówiłem o pieniądzach, e, chciałem jeszcze wskazać na bardzo ważną informację, o której też w Polsce nikt się tym jakoś nie chwali, e, że rządy krajów europejskich, te najbardziej antyamerykańskie rządy i te najbardziej lewicowe, zaofiarowały się, że dadzą Billowi Gatesowi po pięćset milionów dolarów. Mówię o Niem- Niemczech i mówię o Francji i Kanadzie. Te trzy rządy, już nie pamiętam dokładnych liczb, jedno państwo pięćset dwadzieścia pięć milionów, drugie państwo pięćset siedemdziesiąt pięć milionów. Tutaj mamy, jeśli chodzi o Niemcy i Francję, to jest w euro, no i Kanada również pięćset milionów z kawałkiem dolarów. Te państwa uzgodniły z Billem Gatesem i między sobą, że przekażą te ogromne sumy, ponad pięćset milionów dolarów z każdego państwa, że przekażą na badania związane z wynalezieniem szczepionki. Czyli to nie jest sprawa zdrowotna, to jest sprawa polityczna. Skoro państwa zrzucają się takimi wielkimi sumami na projekt, który tylko z wierzchu jest projektem medycznym, a tak naprawdę jest projektem politycznym Billa Gatesa i całej tej grupy trzymającej władzę światową, finansową, jeśli jeszcze nie w pełni, bo tutaj Ameryka stanęła okoniem i prezydent Donald Trump stanął okoniem, ale, ale oni do tego dążą. Więc to wszystko idzie w kierunku zawładnięcia nad naszymi umysłami, zawładnięcia nad naszymi wolnościami poprzez zawładnięcie nad naszym zdrowiem. Na zakończenie chciałem jeszcze Was zaprosić do obejrzenia y, wspaniałego kawałka, wspaniałego y, y, fragmentu y, programu poetycko-muzycznego My, Dzieci Wolności, wykonanego przez nowojorską Polonię. W przyszłości pokażemy Państwu cały ten program zmontowany jako Polonijny Teatr Telewizji. Natomiast w naszych programach cotygodniowych Poza Kontrolą na końcu będę zawsze dawał urywek. Bardzo również proszę o subskrypcję mojego kanału Poza Kontrolą i koniecznie, proszę nie zapomnieć, koniecznie sprawdźcie, czy nie ma następnego odcinka w następną niedzielę. Następna niedziela to jest, zdaje się, szesnastego, tak? szesnastego maja, ponieważ w sobotę poprzedzającą tą niedzielę, czyli yy, przepraszam, to będzie siedemnastego maja. W sobotę szesnastego maja yy, w stolicy stanu Nowy Jork w Albany ma się odbyć wielka demonstracja przeciwko zatrzymaniu życia związanego z koronawirusem i będą tam obecni harleyowcy z Nowego Jorku. Będą tam obecne kluby harlejowe motocyklistów ze stanu Nowy Jork. Pewno się bardzo tych, dużo tych motocyklistów zjedzie. My się tam postaramy być z kamerą, nagrać reportaż, nagrać relacje dla Państwa z protestu motocyklistów i innych nowojorczyków w stolicy stanu Nowy Jork w Albany przed siedzibą gubernatora, to zdaje się będzie. Także ten protest odbędzie się w sobotę, w sobotę szesnastego maja. Materiał będzie opublikowany w niedzielę i również apeluję do nowojorskiej Polonii. Organizujcie się, żeby pojechać na ten protest. Informacja będzie podana na Facebooku, na stronie facebookowej Polonii United. I bardzo, bardzo zachęcam do wzięcia w samochodu, zorganizowania grupy, ile tam ludzi się zmieści, trzy, cztery, pięć osób w każdym samochodzie i spotykamy się w sobotę szesnastego maja w Albany na demonstracji przeciwko próbie skradzenia nam naszych wolności i naszego życia. Z Nowego Jorku mówił Witold Rosowski.
Przyjmuję Cię w szeregi żołnierzy Armii Polskiej, walczącej z wrogiem w konspiracji o wyzwolenie ojczyzny. Twoim obowiązkiem będzie walka z bronią w ręku. Zwycięstwo będzie Twoją nagrodą. Zdrada karana jest śmiercią.
Oto dziś dzień krwi i chwały, oby dniem wskrzeszenia Był. W tęczy flagów orzeł biały, patrząc wzrok swój w niebo wzbił. A nadzieją podniecany, woła na nas z górnych stron. Powstań Polsko, sprócz kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodo Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom drzwi, trąbo nasza wrogom drzwi. Grzmicie bębny, rycznie działa, dalej dzieci w gęsty szyk. Jedzie hufce wolność chwała, triumf błyska w ostrzu pik. Lecz nasz orle w górnym pędzie, sławie Polsce światu służ. Kto przeżyje, wolnym będzie, kto umiera, wolny już. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodo Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom drzwi, trąbo nasza wrogom drzwi.